Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ósmym już odcinku naszej serii kulinarnej. Gotujemy potrawy azjatyckie jak na razie. I dzisiaj zapraszamy na kolejny klasyk, bo myślę, że takim śmiało można nazwać green curry chicken, czyli po prostu zielone curry z kurczakiem. Tą potrawę dzisiaj Tarong pokaże, jak przygotować. Tutaj tylko chciałem nadmienić, my będziemy korzystali z gotowej pasty green curry. Ja myślę, że bez najmniejszego problemu jest ona do dostania w Polsce, myślę, że na całym świecie. Gdybyście chcieli sami przygotowywać green curry od podstaw, jest to oczywiście do zrobienia, bo to jest nic innego jak miks między innymi zielonej papryczki chilli, kolendry, trawy cytrynowej, galangalu, imbiru, szalotki. Jest tam, mówiłem kolendra, jest kurkuma również. No to jest taki typowo azjatycki miks. Można to zrobić samemu, ale dużo wygodniej jest po prostu skorzystać z takiej pasty i my również z niej będziemy dzisiaj korzystali. No nie tylko oczywiście z niej. Lista składników znajduje się w opisie pod filmem, możecie sobie kliknąć, rozwinąć i tam znajdziecie wszystkie składniki. Zapraszam Was bardzo serdecznie i życzę Wam smacznego. Jeszcze jedna techniczna uwaga. Dzisiaj znowu zaczynamy od wizyty na markecie, takie przebiteczki, gdzie kupujemy nasze składniki. Zachęcam Was również do kupowania w miarę możliwości produktów ze źródeł, które znacie. Ja wiem, że to niełatwe, szczególnie w dużych miastach, ale to tak po prostu. Im lepsze składniki, tym lepsza potrawa, no i oczywiście zdrowsza. To chyba tyle, żeby nie gadać więcej. Widzimy się na markecie. Tu jest takie stanowisko, gdzie pani przygotowuje krem, coconut cream, czyli krem taki, śmietankę jakby z kokosa i mleko kokosowe. Tam w środku jest taki, no to po prostu na bazie zwykłego silnika. Wirnik dookoła miska, żeby to nie latało. I takie tam się robią wiórki, ale z tego da się wycisnąć po prostu mleko. This is not the green curry.
This is green curry.
This is yellow curry.
She said this is green curry.
Jesteśmy na stoisku warzywnym. Tarong będzie kupowała bakłażana, którego będziemy wykorzystywali do tej naszej dzisiejszej potrawy. Patrzę, czy mają fasolkę taką cukrową, ale nie widzę. Zakupy na markecie zrobione. Jesteśmy już u nas w domu, na ogródku. Stanowisko gotowe, zaraz zaczynamy.
So hello everyone. Today we're gonna make the green curry chicken. Okay?
Dzisiaj będziemy przygotowywali zielone curry z kurczakiem, z piersią z kurczaka.
Okay, we have the pot, 500 milliliter of,
500 ml wody, 500 ml mleka kokosowego, czyli pół litra po prostu mleka kokosowego.
yeah. Why we making like this first? Because we need the cream like very, very intense of coconut.
Zależy nam bardzo na smaku kokosowym, dlatego Tarong najpierw wlała tutaj mleko kokosowe, które teraz będzie odparowywało.
Yeah.
Chodzi o to, żeby jak największą esencję tego uzyskać. Bez problemu mleko kokosowe do kupienia w Polsce, także nie powinniście z tym mieć najmniejszego problemu. My używamy tutaj mleka kokosowego, jak widzieliście, przygotowanego rzeczywiście świeżo z kokosa, ale z kartonu również będzie świetne.
Okay. And today we make with the chicken breast.
Tak jak mówiłem, przygotowujemy wersję z kurczakiem, z piersią z kurczaka.
Okay. Before this, when it start to be like boiling more, we need to use many things. I use
Szalot.
shallot, yeah.
Tam sobie spokojnie się gotuje. Czekamy na to, żeby się zagotowało to mleko kokosowe, a w międzyczasie Tarong będzie przygotowała inne składniki. Między innymi szalotkę.
Normally you don't have to put it because look what we have in here is the green paste. The green paste, they already have the shallot inside, garlic.
Tak, już mówiłem Wam, co się znajduje w składzie tej pasty. Jest tam między innymi również szalotka. Tarong dodatkowo jednak będzie jej troszeczkę używała.
Yeah. And the inside of here, if you cannot buy it, but you can make it by yourself.
Tak, już mówiłem o tym.
You use the, yeah.
I already said about it, so you can go through this.
Okay.
Alright.
So do you know what is inside in this one?
Yes, I know.
Okay, so I will cut the shallot like this. I use only one shallot. Shallot.
Tylko jedna szalotka będzie w użyciu.
Yeah. We keep aside. And I use also garlic to smell it like the, because I like the food.
Czosnek jest bardzo ważny i jeżeli nie lubicie, możecie go nie dawać, ale on pełni ważną rolę w kuchni azjatyckiej, no i również w tej potrawie.
Yeah. <laughs>
Ważne jest, żeby się jednak pojawił.
Yeah. Okay, I use only one. Like I told you that there is also inside the paste already. So I just use to make it
Tarong używa tylko jednego ząbka, bo chcemy tylko podbić ten smak, bo jak już mówiliśmy, czosnek jest również w składzie tej pasty.
more smelly. Yeah, more smell good. Okay. Okay.
Tu powolutku nam się zaczyna grzać.
So we wait for the 2 minutes to make it this.
Czekamy jeszcze chwileczkę. Tarong mówi 2 minutki, zobaczymy, ile to tak naprawdę zajmie.
Okay, and you will see later. Okay, when it,
Cierpliwość popłaca. Już nam się tutaj troszeczkę klaruje sytuacja. Odparowało sporo wody.
okay.
So this paste, you use 100 gram of it.
Około 100 gram tej pasty używamy
100 gram. Yeah, it's already boiled.
do naszego green curry.
Yeah. You put it, all of them.
That was 100 gram.
100 gram, exactly 100 gram.
Super.
And shallot.
Teraz wrzucamy naszą jedną szalotkę pociętą i ten jeden ząbek czosnku, który wcześniej żeśmy również pokroili w plasterki.
Got it. Okay.
Całość teraz musimy dokładnie wymieszać razem z mlekiem kokosowym.
Yeah. Okay. And we leave them for now. Yeah.
Na razie zostawiamy to tak, jak jest.
In this time, yeah, it's on fire.
Na ogniu. Is it still on fire? Tak, czyli cały czas się będzie nam gotowało.
Yeah. Leave the fire open all the time. Yeah.
Ok.
So I will cut. I use only one eggplant. So,
Możecie użyć bakłażana, możecie użyć też innego warzywa oberżynowego do tego curry. No my używamy akurat bakłażana.
yeah. Okay, I put the chicken.
Teraz Tarong wkłada pociętą pierś z kurczaka. How much of the chicken was?
This is 500 gram chicken.
To była po prostu taka jedna podwójna pierś z kurczaka. No to Tarong mówi, że około pół kilograma.
Okay, I use one chicken paste
To, co teraz Tarong wrzuciła, to była kostka rosołowa po prostu.
and a bit of shrimp paste, a bit of shrimp paste.
Najlepiej kurczaka. Jeżeli macie dostęp do pasty krewetkowej, to warto ją dodać, ona wzbogaci bardzo smak.
Yeah.
Natomiast jeżeli jej nie ma i nie macie do niej dostępu, to możecie po prostu z niej zrezygnować.
A half spoon of salt,
Pół łyżki soli,
a 1 spoon of fish sauce.
jedna łyżka sosu rybnego. Tutaj taka uwaga. Ta sama pasta sama w sobie jest dość mocno słonawa i dlatego nie chcemy, bo sos rybny również dodaje słoności, dlatego nie chcemy ryzykować, że będzie zbyt słone. Zawsze później możemy sobie to jeszcze troszkę dosolić. Także na razie jest jedna łyżka sosu rybnego, niewykluczone, że jeszcze troszkę później dodamy.
Okay, and 1 spoon of palmsugar. I don't use the
To, co tutaj mamy, to jest cukierpalmowy, taka pasta,
normal sugar because this one is much taste.
ale
So
cukierpalmowy jest super, ponieważ ma dodatkowy jeszcze, oprócz słodyczy, daje jeszcze dodatkowy taki charakterny posmak. Natomiast znowuż, jeżeli nie macie dostępu do cukru palmowego, możecie użyć na przykład po prostu cukru trzcinowego, ciemnego cukru trzcinowego.
okay.
Również będzie doskonały do tej potrawy.
And I put the eggplant already. Yeah? All of them.
Dorzucamy teraz Naszego bakłażana. Pamiętajcie, że green curry to jest zupa, a nie danie.
And
Dlatego też
400 milliliters of water.
rozrzedzamy. Tarong dodaje jeszcze do tego 400 ml wody. No i znowuż do zagotowania.
Okay, and we leave them for about 10 to 20 minutes for the chicken.
Zobaczymy, ile czasu. To chodzi o to, żeby po prostu pierś z kurczaka się ugotowała. Myślę, że około 10 minut.
We will see soon.
W międzyczasie, kiedy nasza zupa się tutaj gotuje, Tarong kroi warzywa.
<laughs> Yeah, we use.
Między innymi, jak widzicie, właśnie zieloną papryczkę chilli.
In my family, we never forget about this two kind of chilli for the curry and curry.
Tarong mówi, że u niej w rodzinie, w tradycji gotowania nigdy nie zapomina się o tym, żeby używać tych papryczek dwóch rodzajów.
You don't have to put it. Yeah, I'm telling you, you don't have to put it, but because when I see my grandma making, when I see my mom is making, so they all the time put in this one, and it tastes good.
Nie musicie dodawać dodatkowo tej papryczki chilli, bo sama pasta zawierała już ją. Natomiast Tarong mówi, że u niej w rodzinie się dodaje i to w dużych ilościach. Poza tym pamiętajmy, jednak jest to potrawa pochodzenia z tajskiego, a tajskie jedzenie jest raczej pikantne. W związku z tym nie bójcie się dodać chociaż troszkę chilli.
Yeah. And we use only green chilli for the top, okay? Because this is smell good.
Później do dekoracji Tarong użyje tych malutkich jeszcze zielonych papryczek chilli. Ale na razie pokroi je na pół.
Oh, this is spicy a lot.
Ostre.
Oh, there.
I jak sytuacja?
10 minutes.
No, sytuacja wygląda dobrze. 10 minut gotowania i zupa nam wrze.
Okay.
Rewelka. Teraz Tarong dodaje element ostatni, czyli te papryczki chilli, te większe, bo te maluchy jeszcze zostają, one sobie czekają na później.
And okay. Yeah. And the leaf.
Ważny bardzo składnik. Kafir, czyli liść limonki.
Yeah. Limonki, limonki.
Na tą ilość Tarong tutaj dała dwa liście. Możecie śmiało dać, jeżeli lubicie ten smak, bo to jest, można powiedzieć, wręcz kwintesencja tego smaku zielonej curry, również właśnie kafir, także śmiało możecie go dać troszkę więcej.
Ah.
No i ta papryczka, jakie przełamała kolor nam.
Yeah.
I jeszcze jedna tylko drobna uwaga. <clears throat> Zielone curry. Jeżeli waszym zdaniem ono nie jest wystarczająco zielone, to możecie zrobić specjalny miks, na przykład ze świeżej bazylii, liści bazylii z odrobiną tego mleka kokosowego, zblendować to razem i ten zielony płyn wówczas dodać jeszcze możecie do tej zupy. Wtedy kolor będzie bardziej intensywny. Natomiast to jest po prostu naturalny kolor tej zupy. Jak dla mnie w zupełności wystarczający. No i przychodzi ten moment, w którym nasza zupa jest gotowa. Tarong ją nakłada do miski. <clears throat> Na sam koniec jeszcze będzie dekorowała, dodawała taką właśnie ekstra topik z, to się nazywa khmerska bazylia. Możecie użyć tajskiej bazylii albo po prostu zwykłej bazylii. Również będzie doskonale pasowała. Oho, ho.
Oh, ho, ho. Look good, right?
Look very good.
And I'm telling you, the taste also good.
Nie przejmujcie się tym, że na przykład to mleko kokosowe się lekko ścięło. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia. No bomba. Wygląda rewelacyjnie. Pewnie jest gorące. Hot?
A bit hot, yeah? Green chili.
Green chili, czyli jakie zielone curry z kurczakiem, z piersią z kurczaka.
No, not green chili.
Zielone curry z piersią z kurczaka. Przepyszne. Smacznego.
Smacznego.
I jeszcze ostatni rzut <clears throat> oka na naszą zupę, zanim rozpocznie się degustacja. Pycha. My się za momencik zabieramy do degustacji. Oczywiście zapraszam na nią również, ale nie uciekajcie jeszcze, bo taki drobny dodatek mamy dla Was. Tarong pokażę Wam, jak przygotować orzeszki tak na przekąskę i genialne właśnie do tego, żeby sobie je pociumkać, na przykład oglądając jakiś film, czy do piwka. Rewelacyjna przystawka. To za momencik po degustacji jeszcze w dzisiejszym odcinku. Khmerską techniką jedzenia, czyli nie każdy ma zupę przed sobą, tylko potrawa stoi na stole, każdy sobie się nią raczy, natomiast każdy ma swój ryż. I my również ryż przed sobą, no ale nie o ryżu dzisiaj, a o zielonym curry.
Yes. Yes. I sit down.
Generalnie nie jestem wielkim fanem curry, ale muszę wam szczerze powiedzieć, iż to jest absolutnie genialne wyważenie smaku. Słodyczy, słoności, ostrości i tych azjatyckich smaków. I kmin rzymski, i liść laurowy, i kafir. To wszystko tutaj się genialnie po prostu łączy. To jest absolutnie genialne.
Good.
Kurczak. O, bomba. Niedawno zapowiadane wydanie specjalne, dodatkowe. Tarong przygotuje orzeszki jako taką dodatkową przekąskę. Tutaj już na ogniu rozgrzewa nam się wok. Przepraszam, kochanie, to ja nie chciałem tutaj nabroić.
You want me to help you?
Yes, please. Tarong będzie do tego wykorzystywał orzeszki ziemne, ale świeże, czyli jeszcze nie uprażone.
I will put the oil now.
I to właśnie te orzechy nadają się najlepiej. Nie wiem, czy można kupić je świeże w Polsce.
Natomiast myślę, że możecie spróbować zrobić to z innych również orzechów.
Here, mommy.
To jest smakowo taka typowo azjatycka przyprawa, znaczy przyprawa, przekąseczka, bo wykorzystujemy tutejsze lokalne przyprawy.
Here.
No i właśnie,
Peanut.
Okay.
z dość dużej ilości idzie trawa cytrynowa.
Peanut turn. Peanut turn.
Tutaj na łoku już jest olej, który się rozgrzewa powoli. Trzecia.
We wait until the oil is hot, yeah? So,
Tak, czekamy do tego, żeby olej się już mocno rozgrzał i już, jak widzimy, powoli się doczekujemy.
yeah. I use 4 of them because we have half kilo of a peanut.
Ze względu na to, że jest aż pół kilograma tych orzeszków ziemnych, Tarong używa 4 trawy cytrynowe. No i kafir. Kafir oczywiście, czyli liście limonki. Zaczyna wiać. O, ty dziuple.
Sorry, sorry, baby.
Thank you.
Sorry, baby.
Ależ podziałała. Chciała mnie uprażyć również.
Okay.
Na olej lądują trawa cytrynowa i kafir. I to one na początku się będą tutaj smażyły celem jakby oddania smaku od siebie. W pogotowiu mamy jeszcze sól i cukier.
Tata. Salt and sugar.
Sól i cukier.
Salt is sugar.
Cukier. Nie, nie i cukier. Cukier.
Sugar. Sugar.
Cukier, tak.
Okay.
Maybe I will bring you some wooden one. Eh?
This I need to.
So I will bring you the wooden one. Następuje wymiana sprzętu. Ja wiem, że to jest takie tutaj bardzo lokalne, azjatyckie, khmerskie, trzeba uważać, bo strzela ten olej. Żeby używać metal na metal, mnie już sam dźwięk po prostu mierdzi, więc wymieniliśmy na drewnianą i od razu jakże przyjemnie. How long we supposed to fry it?
That's already done.
Minęło chwil kilka dosłownie i już.
We use the same oil for the peanut.
Tak. Oczywistym jest, że będziemy właśnie tego oleju używali do orzeszków, no bo chodziło o ten aromat właśnie, który się z tych składników wydobył. Tarong właśnie wrzuciła orzeszki na patelnię, na ten tłuszcz, który tutaj wcześniej już był,
Very low fire.
na małym, malusieńkim ogniu i spokojnie je smażymy.
Very low, very low fire, because if you make it like heat up the fire, the peanut will burn outside. It's not cooked inside.
Tak jak Tarong właśnie powiedziała, jeżeli dacie zbyt duży ogień, to orzeszki spalą się od zewnątrz, ale w środku ciągle będą jeszcze niezrobione.
This took at least to make this, it took around 40 minutes to make.
40?
40 minutes.
40?
40.
Tarong mówi, że aby orzeszki były gotowe, potrzebujemy 40 minut mniej więcej, tak żeby one się dobrze zrobiły.
Yeah.
No to znacznie dłużej niż zajęło nam zrobienie zielonej curry.
Very, and you have to stir them all the time. I mean, not all the time, like in 5 minutes you stir, in 5 minutes you stir, in 5 minutes you stir, and then you.
Musimy co kilka minut mieszać, pamiętać o tym, żeby wszystkie orzeszki równomiernie miały kontakt z ciepłem woka, tudzież patelni.
But they take time to make it really nice.
Zajmie nam to trochę czasu, ale na wasze szczęście wy nie musicie z nami tkwić tutaj przez 40 minut. Widzimy się za chwileczkę. I Tarong cały czas przy tej patelni. Minuty lecą, czas upływa, no ale jeszcze, jeszcze daleko. Niektóre już się zaczynają tak przyrumieniać, ale to jeszcze trochę czasu. Powolutku, z naciskiem na powolutku, ale orzeszki zaczynają dochodzić.
Believe me, I will make only good to eat for you.
I know, baby. Zostaje nam jeszcze ze 20 minut. No dobra. To ja wracam usiąść sobie z herbatką i gotujemy dalej. Tak wygląda sytuacja po 25 minutach. Kochanie, still 15 minutes more. Jeszcze 15 minut. Uuu, mniam, mniam, mniam.
But it was to do it.
Yeah, baby, but you know that making it, it's 40 minutes, eating it, it's like 5. <laughs> Mówię do Tarong, że przygotować te orzeszki to 40 minut, a żeby je zjeść 5 wystarczy.
I will hide it.
<laughs> Nie, don't hide it, nie chowaj ich.
I will.
Nie, nie. No i proszę bardzo. 40 minut minęło, jak jeden dzień. Tarong teraz dorzuca to, co żeśmy wcześniej smażyli na oleju, czyli kafir i trawę cytrynową. Jeszcze to wszystko razem miesza.
And then you can close the fire and wait until it's a bit cool down. And then you will use the salt and sugar.
Teraz odłączamy ogień i czekamy, aż to trochę przestygnie. Jak już przestygnie, wtedy dodajemy trochę soli i cukru do tej mieszanki orzechów. I koniec. Gotowe. Szybka i fantastyczna, przy tym zdrowa przekąska. Szybka w zjedzeniu.
Love, you know.
<laughs> Love, love, love. Pycha. Finalny proces przeprowadzamy już pod dachem, bo zaczęło troszkę padać.
See, baby. One salt spoon.
1 łyżka soli.
One salt sugar. No, <laughs> one salt, one spoon sugar.
I 1 łyżka cukru.
I'm help you.
Yeah.
I'm help you, Mommy.
Wait, Juni, wait, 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 just a moment.
Juny pojawiła się celem zrobienia tego, co ona nazywa pomocą, a co w rzeczywistości oczywiście jest czymś odwrotnym.
Mom, I'm help you, Mom.
Mieszamy to dokładnie i koniec. Already?
Yeah, you can eat it.
Let's try it.
It's
No.
Spróbujmy.
still a bit hot, okay?
No. The hot me.
Jest ciepły. Niam, niam. No, Juny pomogła, zdążyłem powiedzieć i dorzuciła jeszcze jedną łyżkę soli, a następnie wymieszała. Brawo, Juny! Życzę ci smacznego! Wygląda na to, że zdążyliśmy z orzeszkami dosłownie w ostatniej chwili. Powoli pierwsze krople deszczu już gdzieś tutaj sobie lądują. No to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że spodobała się Wam receptura zielonego curry z kurczakiem. Możecie ją przygotować oczywiście w domu. Powinniście dostać bez problemu zdecydowaną większość składników. Chyba największy problem może być tylko z pastą krewetkową, której nie musicie dodawać. Ona aż tak znacząco nie wpływa na smak potrawy. Zachęcam <laughs> Was do spróbowania i przygotowania tejże potrawy w domu. Orzeszki, no jeśli macie dostęp do ziemnych orzeszków, które nie są jeszcze poddane obróbce, czyli świeżych, zróbcie to. Moja rada, już jak macie stać te 40 minut, to kupcie chociaż kilogram ich, żeby coś wam później na tą degustację zostało. To co? Bardzo wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Serdecznie pozdrawiamy, zapraszamy na kolejny i życzymy smacznego. Nie bójcie się eksperymentować w kuchni. Do zobaczenia!